Пані і панове, доброго ранку.
Szanowni Państwo, dzień dobry.
Вітаємо вас на нашій міжнародній конференції на тему «Як зробити євроінтеграцію ефективною?
Cieszymy się bardzo, że możemy powitać Państwa w ramach naszej międzynarodowej konferencji, która poświęcona temu, jak zrobić integrację europejską skuteczną.
Економічне співробітництво Польщі України в європейській перспективі». Мене звати Назар Бабицький, я керівник Київського офісу Польської спілки роботодавців і підприємців.
Porozmawiamy o regionalnej współpracy gospodarczej europejskiej. Nazywam się Nazar Babycki, jestem kierownikiem Kijowskiego Biura Związku Przedsiębiorców i Pracodawców na Ukrainie.
І від імені е, керівництва З П П нам дуже приємно вітати вас на нашому заході, який присвячений,
W imieniu kierownictwa Z P P cieszę się, że mogę powitać Państwa w ramach naszego spotkania, które poświęcone jest poza tym, że bardzo ważnym kwestią dla Polski i Ukrainy, które dotyczą współpracy gospodarczej w okresie wojennym.
окрім е, життєво важливого для України і Польщі економічного співробітництва між нашими країнами, який основний для наших країн співпраці, він також присвячується іншій, не менш важливій п'ятирічній життєвій тематиці – це руху України до Європейського Союзу, викликам і можливостям, які з'являються в цьому зв'язку для наших країн в економічному співробітництві.
Ta konferencja, to spotkanie poświęcone jest również długookresowej tematyce, czyli ruchu Ukrainy ku Unii Europejskiej, wyzwaniom i możliwościom, które rodzą się w związku z tym w zakresie współpracy gospodarczej.
Я би хотів би також, перш ніж ми розпочнемо нашу роботу,
Ja bym bardzo chciał, przed tym jak rozpoczniemy naszą konferencję,
оголосити і подякувати партнерам нашого заходу, завдяки яким сьогодні ми зустрічаємося разом з вами.
podziękować partnerom naszego dzisiejszego przedsięwzięcia, dzięki którym to spotkanie stało się możliwe.
В першу чергу хотів би подякувати головному партнеру конференції група «Орлен»,
Przede wszystkim chciałbym podziękować głównemu partnerowi naszej konferencji, czyli grupie Orlen S A, spółka akcyjna, partnerowi naszego przedsięwzięcia, Polskiej Fundacji Rozwoju,
партнеру нашому заходу Польському фонду розвитку, мериторичним контент-партнерам заходу Спілка українських підприємців, Торгово-промислова палата України,
partnerom merytorycznym naszego przedsięwzięcia Z P P, Izba Przemysłowo-Handlowa Ukrainy,
Група роботодавців Європейського економічного і соціального комітету
Grupa Pracodawców Europejskiego Komitetu Społecznego w Brukseli,
Європейський альянс підприємств,
Europejski Alians właśnie Przedsiębiorstw,
Інфокредит,
Infokredyt,
Український клуб аграрного бізнесу,
Ukraiński Klub Biznesu Rolniczego,
Варшавський інститут підприємництва
Warszawska, Warszawski Instytut Przedsiębiorczości
і е, е, Think Tank Wise Europa.
oraz właśnie Biuro Analityczne Europa.
Захід проходить під патронатом Міністерства фінансів і регіональної політики Республіки Польща.
Nasze przedsięwzięcie odbywa się pod patronatem Ministerstwa Finansów i Polityki Regionalnej Rzeczypospolitej Polskiej.
Декілька технічних housekeeping rules.
Jeszcze kilka uwag technicznych.
Як ви вже, напевно, розумієте, наш захід відбувається двома мовами – польською, трьома мовами – польською, українською, англійською мовою.
Jak już Państwo zrozumieli, nasze spotkanie będzie przebiegało w trzech językach: polskim, ukraińskim i angielskim, więc jest możliwość skorzystania z tłumaczenia symultanicznego.
У нас є доступний синхронний переклад. Крім цього, до нашого заходу беруть, долучаються Онлайн учасники з Польщі і з України.
Poza tym Nasi uczestnicy będą podłączać się do nas w trybie online z Polski i z Ukrainy.
І хотів би наголосити, що для наших онлайн-учасників також є можливість переключатися в, на платформі Zoom між цими трьома мовами.
I dlatego chciałbym powiedzieć, że dla naszych uczestników online jest możliwość przełączenia języków na platformie Zoom.
І також ми мусимо рахуватися з реаліями в Україні.
Więc musimy brać pod uwagę nasze realia, w których pracujemy dzisiaj w Ukrainie.
У випадку повітряної тривоги ми, на жаль, будемо змушені перервати тимчасово наше засідання.
Jeżeli będzie ogłoszony alarm, będziemy musieli zawiesić nasze spotkanie i administracja hotelu zaprosi nas do właśnie schronu, który znajduje się nieco niżej danego pomieszczenia, ale wierzymy w, właśnie w sukces, w powodzenie i liczymy na to, że coś, czegoś podobnego się nie stanie.
І адміністрація готелю чемно запросить нас до укриття, яке знаходиться теж приміщення цього готелю на рівні першому поверсі. Але ми віримо в нашу щасливу зірку, щасливу зірку українсько-польського співробітництва і сподіваємося, що наша робота не буде перерватися. І зараз я маю приємність передати слово для вступної промови пану Цезарію Казмірчаку,
A więc teraz mam zaszczyt przekazać głos panu Cezaremu Kaźmierczakowi, który jest prezesem Związku Przedsiębiorców i Pracodawców Polski.
президенту Спілки підприємців та працедавців Польщі. Пане Цезарій, будь ласка.
Panie Cezar, Cezary, proszę bardzo.
Dzień dobry Państwu. Witam Państwa w, w imieniu Związku Przedsiębiorców i Pracodawców. Dziękuję, że Państwo tutaj przyszli. Jesteśmy jedną z największych organizacji biznesowych w Polsce. Skupiamy ponad dwadzieścia tysięcy firm. Od początku, nawet jeszcze przed, przed inwazją, byliśmy aktywni na tak zwanym kierunku polsko-ukraińskim. Pierwszą zorganizowaliśmy też pierwszą konferencję biznesową w Kijowie w ogóle, jaka się odbyła po inwazji w lipcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. A nie zajmujemy się ani małą, ani dużą polityką. Naszą misją jest działanie na rzecz współpracy gospodarczej pomiędzy firmami polskimi i ukraińskimi, co uważamy jest korzystne dla obu naszych narodów i obu naszych gospodarek. Paradoksalnie po wybuchu tej wojny ta współpraca bardzo przyspieszyła. W Polsce nadal, na Ukrainie nadal aktywnych jest sześćset polskich firm. W tym budują się dwa duże zakłady przemysłowe, Cersanit i Oknoplast. No ale oczywiście głównie, głównie ta współpraca gospodarcza w tej chwili opiera się na handlu. Na pewno ta wymiana handlowa jest bardzo duża. Chyba Ukraina jest jedynym krajem na świecie, do której Polska sprzedaje prawie dwa razy więcej niż Niemcy.
W Polsce ukraińskie firmy, też sporo ukraińskich firm się otworzyło. Mamy trzydzieści tysięcy mikro i małych przedsiębiorstw, które się otworzyły. Z firm średnich i dużych w naszym programie tylko, który my prowadzimy w związku, jest w tej chwili około dziewięćdziesięciu firm, które z sukcesem rozpoczynają działalność. Przy czym to nie są relokacje w przypadku tych większych firm, to jest jedynie rozszerzanie swojej działalności. Jeżeli mamy podobne biuro białoruskie, to tam mamy do czynienia z pełnymi relokacjami, firmy się po prostu w całości przenoszą. To na Ukrainie, jeżeli chodzi o średnie firmy i duże, nie mamy ani jednego, przynajmniej u nas, w przypadku relokacji. Jest tylko rozszerzenie, rozszerzenie działalności. Z dotychczasowych naszych obserwacji te firmy dość dobrze sobie radzą. Oczywiście wszystko, ten handel będzie się rozwijał i dalej, bo wiem, że coraz więcej firm w obie strony planuje, planuje swoją ekspansję. My od stycznia będziemy też w Kijowie obsługiwać polskie firmy, które, chociaż biuro tutaj mamy od lipca, ale będziemy obsługiwać też polskie firmy, które chciałyby zaistnieć na Ukrainie. Natomiast, jak mówię, nie jesteśmy od polityki, ale z gospodarką też od polityki całkiem się uciec nie da. I tutaj na pewno będziecie się mogli od nas sporo dowiedzieć i sporo nauczyć, jeżeli chodzi o akcesję do Unii Europejskiej i ewentualne negocjacje. My to mamy wszystko za sobą. Żeby sobie nie robić zbytnich złudzeń, to ja tam nie jestem dyplomatą, więc mogę mówić, co myślę. Unia Europejska nie jest idealną organizacją i ma bardzo, bardzo wiele wad i pewnie do wieczora mógłbym o tych wadach mówić. I się czeka was pewnie wiele rozczarowań związanych z tą organizacją. Natomiast no, ma jedną wielką zaletę, dla której warto w niej być, mianowicie pięćset milionów zamożnych konsumentów. I to jest rynek, jakiego nie ma nigdzie indziej na świecie. I możecie tak samo jak my kiedyś z dobrodziejstw tego wielkiego rynku skorzystać, mimo, mimo różnego rodzaju rzeczy, które nam próbowano narzucać, bo zetkniecie się z brutalną przemocą kapitałową.
Tak jak, jak to było i w naszym przypadku miejsce, ale tej brutalnej przemocy kapitałowej postawiliśmy, po, y, y, przeciwstawiliśmy naszą zwinność, naszą inteligencję operacyjną. Nie ma co ukrywać, w pierwszym okresie też niskie koszty pracy i z prób zdominowania nas całkowicie przez, przez te bogate, wielkie kraje zachodnie, szczególnie w przypadku Niemiec, nastąpiła głęboka współzależność. To znaczy my sobie bez Niemców, raczej trudno nam sobie bez Niemców poradzić, ale oni w tej chwili już też. To z takiej zależności, która była w latach dziewięćdziesiątych czy na początku, na początku dwudziestego pierwszego wieku, przerodziło się w głęboką współzależność. Polscy przedsiębiorcy poczynają sobie coraz śmielej na, na rynkach europejskich, szczególnie ci młodsi, oni już są pozbawieni jakichkolwiek kompleksów. I z tego, co patrzę w Polsce, to mi się wydaje, że wasi również będą sobie tam dawali radę. No, z, z pewnością ten proces akcesyjny będzie trudny. Najpierw musi się skończyć wojna, potem negocjacje sektorowe i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że Polska tu się może podzielić z wami doświadczeniami w tym zakresie i możecie dużo skorzystać na naszej wiedzy, jak to mniej więcej wygląda i uniknąć przynajmniej części naszych błędów. Tak czy inaczej, niezależnie od tych wszystkich rzeczy związanych z Unią Europejską, Polska i Ukraina z uwagi na swoje położenie geograficzne i wspólne zagrożenie, które, które mamy, czyli, czyli agresywnego i imperialnego sąsiada, powinniśmy tą współpracę zacieśniać. Konflikty, jak teraz przy zbożu czy przy innych rzeczach będą, to jest pomiędzy krajami normalne, tak było, jest i będzie i nie ma co się tam łudzić, że będzie inaczej. Trzeba je, wydaje mi się, rozwiązywać przede wszystkim rozmawiając i uwzględniając interesy obu stron, ale jeżeli w dłuższej perspektywie chcemy utrzymać niepodległość i być krajami silnymi ekonomicznie, to powinniśmy tą współpracę gospodarczą jak najbardziej zacieśniać. Chcielibyśmy widzieć i mile widzimy w Polsce firmy ukraińskie, które się otwierają. Mam nadzieję, że nasze firmy tutaj też będą mile widziane i ta wymiana gospodarcza, a później po ukończeniu wojny inwestycje będą się rozwijały. Dziękuję Państwu bardzo.